Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. W tym filmie instruktażowym omówimy temat podświetlenia tablicy Ford Mondeo V z lat 2014 do 2017 roku. Jest to istotny element, który nie tylko poprawia wygląd wnętrza Twojego pojazdu, ale również zwiększa bezpieczeństwo podczas jazdy w nocy. Problem pojawia się, gdy podświetlenie przestaje działać, a Ty nie wiesz, jak je wymienić. Na początek należy znaleźć odpowiednią część zamienną. Można ją znaleźć w sklepach specjalistycznych lub online. Po otrzymaniu nowej części, przygotuj się do wymiany. Najpierw odłącz baterię, aby uniknąć zwarć. Następnie delikatnie demontuj elementy dekoracyjne wokół tablicy, aby uzyskać dostęp do podświetlenia. Po odsłonięciu starego podświetlenia, odłącz przewody i usuń stare podświetlenie. W miejsce starego podświetlenia zamontuj nowe, podłączając przewody w odpowiedniej kolejności. Po zamontowaniu nowego podświetlenia, ponownie zmontuj elementy dekoracyjne i podłącz baterię. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.